Ależ szykuje nam się piłkarskie święto. Od pierwszego gwizdka dzieli nas już tak niewiele. Zostańcie Państwo z nami. Witamy wszystkich Państwa ze Szczecina. Zapraszamy serdecznie naszych widzów na to spotkanie. Kłaniają się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że to nam przypada przyjemność komentowania dziś dla Państwa tego meczu. Dziś oglądamy spotkanie w najbliższej sercu Lidze Świata, bo naszej. Mecz Ekstraklasy. Pogoń Szczecin zmierzy się z Zagłębiem Lubin. Jest szansa, uderza! Co za interwencja! Tak jest! Mamy bramkę! Takie otwarcia meczów to ja lubię!
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
No to mamy jeden do zera. Przechwyt, są przy piłce. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Oj, ale to teraz zawalił. Sytuacja sam na sam z bramkarzem. Powinien sobie poradzić, a tak pudłuje.
Chciał uderzyć silnie, zapomniał o precyzji.
Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Rzut rożny dla Pogoni. Pole karne, głęboko teraz. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Nie kombinuje, wrzuca. Nieudane teraz to wybicie. To może być gol. Jest! Podwyższają prowadzenie. Teraz będzie im się grało dużo łatwiej.
My oglądamy powtórkę, a trener wciąż piekli się na swoich zawodników. Naprawdę kiepskie było to wybicie, za krótkie, zbyt niepewne i rywale w pełni to wykorzystali. Ta bramka obciąża obronę.
dwa do zera. Gramy dalej. Piłka do Damiana Dąbrowskiego. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Grosicki. Utrata piłki przez zawodników Pogoni. Błąd. Tracą piłkę. Teraz jest niepilnowany. Akcja jeszcze trwa. Oj, co też się teraz stało? Bramka samobójcza. No, reszta drużyny nie jest zadowolona.
No to jeszcze raz, spójrzmy, jak to wszystko wyglądało. Czy mogli tego uniknąć? Zapewne tak, ale na gdybanie przyjdzie jeszcze czas. Gra toczy się dalej.
Mamy teraz wynik dwa do jednego. Zagłębie Lubin odbiera piłkę. Wdowiak. Tylko minuta doliczona do podstawowego czasu gry. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. To było dobre. Przerwa w tym spotkaniu już za nami. Grę w drugiej połowie rozpoczyna od środka Pogoń.
Teraz dobrze, ma miejsce. Tak jest, sędzia wskazuje na wapno. Będą zatem mieli okazję, by z jedenastu metrów wyrównać stan meczu. Bardzo ważny moment. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. I pudło! Co on teraz zrobił? Kompletnie zmarnowana jedenastka.
Niewykorzystane karne się zdarzają, ale żeby w ogóle nie trafić w światło bramki, może on tam się potknął.
Odebranie piłki. Uwaga, wychodzi sam na sam. Proszę Państwa, bramka wyrównująca. Co za pokaz woli walki. Wszystkie siły rzucone naprzód i udało się.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo ograł obrońcę. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Strata piłki teraz. O, właśnie tak, trzeba grać z obrońcami. Okazja nie z tej ziemi. Gol, proszę Państwa, cios za cios. Znowu prowadzą.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Chyba trudno o lepszą sytuację, choć przy okazjach sam na sam czasem niełatwo zdecydować, czy lepiej postawić na siłę, czy technikę. W tym wypadku udało się mocnym strzałem umieścić piłkę w siatce.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. To musi być bramka! Jeszcze jest groźnie. Ależ doskonała sytuacja. Tak, powinni już prowadzić dwiema bramkami. Naprawdę wymarzona okazja.
Miał szansę podwyższyć wynik, zwiększyć margines bezpieczeństwa, ale pudło.
Drużyna Zagłębia wprowadza rezerwowego.
Damian Dąbrowski z piłką. Dobiad! I gol! Wyrównująca bramka! Zagłębie Lubin! No to teraz mecz zaczyna nam się od nowa.
Mamy powtórkę tej bramki. Wszystko zaczęło się od wzorowego dośrodkowania. Doskonale zaadresował je do kolegi. No i piłka skozłowała jeszcze tuż przed strzałem, co dodatkowo zmyliło bramkarza. Dobry pomysł i świetne wykonanie.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Przeciwnicy przejmują. Piłka wyszła. Wznowienie z autu. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Dąbrowski. Dobrze go tam wypuścił. Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Zagłębie Lubin przy piłce. Bez problemu tu się urywa. Leonardo Koutris. Sędzia zadecydował o doliczeniu trzech minut gry. Przyjął groźnie, czy zdążą obrońcy? I dobrze teraz bramkarz, pewnie. Zobaczmy, ten korner może wszystko zmienić. Czasu niewiele, rezultat wciąż remisowy. To bardzo ważny moment. To musi wejść! Wyjaśniona sytuacja, dobra interwencja w bramce. Centra w pole karne. Piąstkuje, niebezpieczeństwo oddalone.